No myśl pan trochę. Panie, pan nie dolar, pan szeląg. No, trochę inteligencji. O Boże. Nie ma mnie. Nie.
Nie zgadniesz, co mam. Baśka załatwiła w prokuraturze. Zwrócimy się do szpitala o udostępnienie listy nazwisk pacjentów. Za wygodny dla doktor Dederko ten pacjent z zapaścią.
A jaka znowu Baśka?
Banaszak, naczelnik Wydziału Kryminalnego.
A od kiedy to panie są na ty?
Odkąd rozwiązaliśmy 6 spraw, które były uznane za beznadziejne?
Rozwiązaliśmy?
Mhm.
O?
Nie, dziękuję.